Siemaneczko, z tej strony Galku, Survivorowa środa, podejście numer dwa. Pierwsza gierka była, że tak powiem, średnia, bo Nurska z Ebo... Tfu, przepraszam, nie Nurska, tylko Spirit z Ebony Mori. Bill, czemu za mną chodzisz? Bill, czemu za mną chodzisz? Bill. Sam nie wiem, gdzie chodzę, a ty chodzisz za mną. Eee, tak więc wiecie, to nie była quality gierka. Trill. Cóż to za killer? I czy zdąży? Zdąży. Czy to jest mój build na Wraitha? Daję przez słońce nic nie widzę na tym, na monitorze. Słońce mi przeszkadza. Ri. Okej. Back to the totem. Ja go zniszczę. Easy. Ten totem jest mój. Right. Eee. Okej, zróbmy to tak. Yikes, to jest dead zone. Okej. Okej. Okej, Wraith. Wow. Nie patrzyłem za siebie. Ale w sumie nie znam, znaczy za mało znam tego Jungle Gyma, nie wiem, co tu się może stać. Nie wiem, czy to jest nawet okno w tym Jungle Gymie. Chyba gdzieś tam. Ale głowy nie dam. Tak trzeba Trill zdjąłem.
Claudette. Czemu mnie nie wyleczyłaś? Czemu tu nie ma szafki w tym Jungle Gymie? Claudette, ty mendo, chodź tu. Trudno. Poradzę sobie bez ciebie. No, ale lecimy szukać totemów dalej. Easy. Gliner Strength'a przyda się totemik. O, moje, moje daily, czy daily, mój challenge, żeby unhookować. Pierdziel się, nie chciałaś mnie wyleczyć, to się teraz sama lecz na umyśle. O nie, to je Wraith. A, co tu ciekawego powiedzieć? Eee, żyje? Question mark? Czy jest tu? Nie ma nic. E, to jest paleta. Kurde, przez słońce nic nie widzę. Damn. Eee, co się odpier... Co się odpier... Co się od... Bill, który zrzucił paletę tak, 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 tak z czapy, zrobił flashlight save'a. Co się odpier... Co się... Nie, nie wiem. Nie, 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 nie wiem. Nie pytajcie mnie. Nie pytajcie mnie, nie wiem. Mm. A, ten film, jeśli oglądacie to zaraz po wrzuceniu, to oglądacie go w, o piętnastej. To na szesnastą wrzucę film Killera zaległy z niedzieli. Taki heads up, tak od razu mówię. Mm. Wrejcie, no. Damn, to się nie da nabrać. Gra jak jakaś zielona ranga, ale na to się nie da nabrać. O. Tu nie ma palety. Lupuję go wokół czegoś, gdzie nie ma palety. Fajnie. Kocham tą mapę. A tam była. Okej, jestem głupi. Jestem głupi.
Ale nie rozumiem, jaki jest sens posiadania tych dwóch, skoro tylko przy nym jest paleta. To jest, to jest głupie. Naprawdę. To jest naprawdę głupie. Heal me, bitch. Pierdzielona Klaudetka. Czy Wraith mnie tuneluje? O Jezu, słońce zasz zaszło. Ja widzę mapę. Magia. I dlatego używam Inner Strength'a. Bo mnie pi... Klaudetka nie chce uleczyć. Eee. Uleczcie teammateów, których unhookujecie, proszę. Nie wymagajcie od innych, żeby używali self-care'a, proszę. Easy. Idę sobie poszukać kolejnego totemu. To w sumie... Ok, zniszczone jeden, czyli zostały dwa. Question mark. Bo to jest Wraith, więc bardzo możliwe, że ma Noeda. Mysticus coś do mnie pisze. Jeden totem może być na górce. Eee... Chyba go nie ma. Nie ma. I teraz zgubiłem rachubę, z którego z końca mapy ja przyszedłem. Więc idę tutaj. Nie lubię tej mapy. Naprawdę nie lubię tej mapy. Ta mapa jest tak bardzo nieprzejrzysta. O, tu jest okno. Ta mapa jest strasznie nieprzejrzysta. O, zniszczony totem, czyli ja zniszczyłem dwa, tu dwa zniszczone, czyli został maksymalnie jeden totem na tej mapie. O, siema Wraith. Teraz trzymasz Noeda. O Jezu, słońce wychodzi. Nie! Nie! Nie wychodź, słońce!
Nie masz nedo, dobra, easy. To jest Klaudetka, która mnie nie chciała leczyć. Chyba. Tak, to jest Klaudetka, która mnie nie chciała leczyć. Bye bye! Bye bye! Baw się dobrze, bye bye! Nie lubię cię. Dobra, dzięki wszystkim za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki. I to na razie tyle. Siemaneczko, elo elo.